Przez dziesięciolecia w świadomości publicznej panował obraz Wehrmachtu jako czystej armii, zawodowego wojska, które nie miało nic wspólnego z potwornościami nazizmu. Mówiło się o oficerach z zasadami, o dyscyplinie, o honorze. Tymczasem prawda, którą przez lata spychano na margines, jest inna. Wehrmacht nie tylko walczył na frontach, był też współsprawcą tysięcy zbrodni wojennych, brutalnych egzekucji, pacyfikacji i mordów na ludności cywilnej. W Polsce pamiętamy rzeź Woli. Sierpień tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, Powstanie Warszawskie. Niemcy mordują tysiące cywilów, kobiety, dzieci, starców. W świadomości zbiorowej to S S i jednostki Dirlewangera są odpowiedzialne za ten horror, ale na ulicach Woli operowały także jednostki Wehrmachtu. Zapewniały wsparcie, logistykę, zabezpieczenie. Świadomie pozwalały na masakrę, nie interweniując, a w wielu przypadkach aktywnie uczestnicząc w zbrodniach. Wehrmacht dostarczał broń, amunicję, czasem nawet ludzi. Na wsiach wschodniej Polski Wehrmacht przeprowadzał pacyfikację. Każde podejrzenie o pomoc partyzantom kończyło się tragedią. Domy podpalano, mieszkańców rozstrzeliwano. W jednej z takich akcji w Złoczewie Wehrmacht rozstrzelał ponad dwieście osób, tylko dlatego, że w okolicy widziano nieznanych mężczyzn. W Borowie, Władysławowie, Michniowie dziesiątki wsi zostały zrównane z ziemią. Na terenie Związku Radzieckiego Wehrmacht działał z jeszcze większą brutalnością. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku generałowie niemieccy podpisali rozkazy zezwalające na walkę bez skrupułów z wrogiem. Ludność cywilna była traktowana jako zagrożenie. Rozstrzeliwania, gwałty, podpalenia całych osad były na porządku dziennym. Niemieccy żołnierze robili sobie zdjęcia z ciałami cywilów, z powieszonymi partyzantami. Nie była to jednostkowa degeneracja. To był system, który zaakceptowano na szczycie. Na Bałkanach Wehrmacht wspólnie z oddziałami chorwackiego Ustaszy i S S pacyfikował serbskie wsie, deportował Żydów, wspierał lokalne milicje w czystkach etnicznych. W Grecji niemieccy żołnierze odpowiadają za masakrę w Kalawrycie, ponad pięćset zabitych mężczyzn. W Italii za rozstrzelanie cywilów w Marzabotto. Wehrmacht współpracował ściśle z S S i Gestapo, przekazywał im jeńców, pomagał przy transportach do obozów koncentracyjnych, dostarczał siły do ochrony deportacji. W operacjach antypartyzanckich żołnierze Wehrmachtu strzelali do dzieci podejrzewanych o przenoszenie informacji. Prowadzili egzekucje publiczne. Przy szubienicach stawali oficerowie z odznaczeniami. Nikt się nie sprzeciwiał. Wręcz przeciwnie, często robiono zdjęcia, wysyłano je rodzinom jako pamiątki. Po wojnie wielu niemieckich oficerów unikało odpowiedzialności. W procesach norymberskich uwaga skupiła się na S S i N S D A P. Wehrmacht zdołał zbudować mit armii oddzielonej od polityki. Niemiecka historiografia przez lata wspierała ten obraz. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych wraz z wystawą Zbrodnie Wehrmachtu rozpoczęła się publiczna debata na temat roli tej armii w systemie zbrodni.
Warto pamiętać, że nie każdy żołnierz był katem. Wielu wykonywało rozkazy z lęku, pod przymusem. Niektórzy pomagali cywilom, przemycali jedzenie, ostrzegali przed nalotami. Ale system jako całość był częścią machiny śmierci. Żadna armia nie funkcjonuje w oderwaniu od ideologii, zwłaszcza gdy prowadzi wojnę totalną. W okupowanej Polsce już od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojsko niemieckie brało udział w akcjach masowych egzekucji. Operacja Tannenberg, zaplanowana i przeprowadzona wspólnie z S S, miała na celu likwidację polskiej inteligencji, nauczycieli, księży, lekarzy. Listy proskrypcyjne były przygotowywane jeszcze przed wybuchem wojny, a egzekucje odbywały się w lasach, przy wsiach, w obecności mieszkańców. Egzekutorami byli często żołnierze Wehrmachtu. W czasie kampanii wrześniowej odnotowano setki przypadków rozstrzeliwań jeńców wojennych przez oddziały niemieckie. W Ciepielowie ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zamordowano ponad trzystu polskich jeńców z siedemdziesiątego czwartego Pułku Piechoty. Byli rozbrojeni, poddani, a jednak zostali zastrzeleni na miejscu. Podobne egzekucje miały miejsce w wielu miejscowościach, ale przez lata nie były nagłaśniane. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego Wehrmacht był odpowiedzialny za tysiące przypadków wywózek na roboty przymusowe. Polaków chwytano na ulicach, w kościołach, szkołach, a potem, po krótkim przesłuchaniu, wysyłano do Rzeszy. Tam pracowali w nieludzkich warunkach, bez wynagrodzenia, pod nadzorem. Była to forma niewolnictwa, systemowa, zorganizowana, wspierana przez niemieckie dowództwo. Kiedy front przesuwał się na zachód, Wehrmacht nie tylko walczył, zabezpieczał również pacyfikacje przeprowadzane przez S S. W trakcie Powstania Warszawskiego to właśnie regularne wojsko kontrolowało wywózki ludności cywilnej do Pruszkowa. Niemieccy żołnierze pilnowali kolumn kobiet, dzieci, starców. Często krzyczeli, bili kolbami, przyspieszali marsz. Wielu ludzi zmarło po drodze. To nie byli gestapowcy, to byli szeregowi Wehrmachtu. Do dzisiaj odnajdywane są listy, raporty, fotografie dokumentujące udział Wehrmachtu w zbrodniach. Historie ofiar i sprawców łączą się w archiwach, w pamiętnikach, w opowie- w opowieściach rodzinnych. Wiele z nich pozostaje nieodkrytych, zakopanych, zapomnianych, ale prawda wychodzi na jaw. Z każdą nową publikacją, dokumentem, zeznaniem nie chodzi o zemstę, chodzi o pamięć, o sprawiedliwość wobec ofiar, o uczciwość wobec historii. O to, by młode pokolenia znały prawdę, nie mit. Wehrmacht nie był niewinnym obserwatorem wojny, był jej częścią. Często brutalną, bezwzględną, nieludzką. Dziękujemy, że jesteście z nami. Prosimy o subskrypcję kanału.